szóstego czerwca o godzinie trzynastej w michałkowickim Zameczku odbyło się otwarcie klubu dyskusyjnego Prawda i Demokracja. Gościem spotkania zorganizowanego przez Siemianowickie Stowarzyszenie Przedsiębiorców była pani profesor Genowefa Grabowska, poseł do Parlamentu Europejskiego. Spotkanie prowadzili panowie Marcin Wroński i Artur Kowalczyk.
Ta dyskusja była owocna.
Państwu w Siemianowicach takiej inicjatywy, że chcecie mieć klub dyskusyjny, chcecie mieć forum, gdzie można rozmawiać o rzeczach, które są ważne i dla mieszkańców na szczeblu lokalnym, i o sprawach, które są ważne w Polsce. A dzisiaj porozmawiamy o takich problemach, które wynikają z członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Ale to w ogóle, że ktoś pomyślał, żeby takie forum stworzyć, to jest wyjście naprzeciw budowie społeczeństwa obywatelskiego. Tego społeczeństwa obywatelskiego w Polsce i w ogóle w nowych państwach Unii Europejskiej nie ma. Myśmy przez wiele długich lat byli jako społeczeństwo przyzwyczajeni, że ktoś za nas myślał, że to, co my chcemy, to, co chce moja ulica, moje miasto, że to nie ma większego znaczenia, bo ja się z tym nie przebiję, nie dopukam się do władzy, nawet jeśli ona mnie wysłucha, to ona będzie czekała, co powie góra i jak na to zareaguje, a to, co ja chcę, nie ma większego znaczenia. I to jest takie myślenie, które często właśnie w tych nowych państwach Unii Europejskiej paraliżuje społeczeństwo. Nie pozwala nam artykułować jasno potrzeb, które są. A tak jest w starych demokracjach, w tych państwach bardziej doświadczonych, że właśnie od ludzi wychodzi inicjatywa zmian, propozycja kierowana do władz i władza musi tego wysłuchać.
Tematyka spotkania związana była z problemami wynikającymi z członkostwa Polski w Unii Europejskiej.
Wetującego nieustannie decyzje Unii.
Serdecznie zachęcić Państwa do dyskusji. Unia Europejska to prawo, które obowiązuje, to także fundusze, które pozwalają na zmienianie rzeczywistości wokół nas. Bardzo proszę o pytania z sali do Pani Profesor.
Na wszystkie zadane pytania pani profesor odpowiadała w sposób rzetelny i ciekawy. Są to przecież rzeczy ważne zarówno dla nas, Siemianowiczan, jak i wszystkich Polaków. Miejmy nadzieję, iż następne spotkanie klubu, na które przyjdzie nam czekać do września, będzie równie interesujące, co inauguracyjne, które mamy już za sobą.
Dziękuję, że Państwo dzisiaj byli, za czas i możliwość wymiany poglądów i dyskusji. Bardzo dziękuję.